radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
Już od piątku w wielu miastach baseny będą znów otwarte. Nadal nie wiadomo na jakich zasadach, bo na 2 dni przed zniesieniem obostrzeń dotyczących pływalni rząd nadal nie wydał rozporządzenia z konkretnymi wytycznymi. Nadal nie wiadomo, czy z pływalni będą mogli korzystać wszyscy, czy tylko uczestnicy zajęć zorganizowanych. Takiego problemu nie ma spółka Projekt Kępno, bowiem nie planuje otworzyć krytej pływalni przynajmniej do połowy marca.
Zamknięcie basenu będzie utrzymane przynajmniej do końca lutego. W marcu będziemy podejmowali decyzję, co dalej. Przypomnę, że poluzowanie obostrzeń pomiędzy 12 a 26 jest tylko i wyłącznie na próbę. Nie jesteśmy osamotnieni, większość administratorów basenów czeka na rozporządzenie, które wyjaśni, na jakich warunkach i kto może korzystać z infrastruktury basenowej. Musimy pamiętać, że kępiński obiekt raczej mieści się w definicji akwaparku, ponieważ mamy taką samą część rekreacyjną jak część sportową. Jeżeli będzie wyłączona infrastruktura rekreacyjna, nadal część saun, nie będziemy mogli pełnego katalogu oferty wdrożyć, więc staje się to bezsensowne, a jednak musimy na środki publiczne zwracać szczególną uwagę.
Decyzje dotyczące otwarcia basenu zapadną na początku marca, co oznacza kolejną zwłokę w czasie. Niecki basenowe napełniają się w 3 dni. Rozruch technologiczny, a przede wszystkim odpowiednie nagrzanie i utrzymanie temperatury wody kolejne dni.
Będziemy obserwować, jak wygląda sytuacja pandemiczna, czy te poluzowanie obostrzeń zostaje utrzymane, być może się też to zmienić zaraz po 26. Zresztą wyraźnie zostało to powiedziane na konferencji premiera. Więc myślę, że w połowie marca będziemy wiedzieli, co się zadarzy. Czy przygotowujemy obiekt, czy nagrzewamy nieckę. No jednak też te mrozy i ten wychłodniały obiekt musi trochę się ogrzać, żeby przyjąć gości.
Czyli w połowie marca dopiero ewentualne decyzje, tak?
Tak, myślę, że będziemy w połowie marca podejmowali kolejną decyzję. Tutaj nie chodzi o to, żeby się spieszyć, żeby napełniać niecki i ewentualnie witać kilkanaście osób, które przepłyną długości basenu. My chcemy realizować w dalszym ciągu naukę pływania, chcemy, żeby był realizowany program Umiem Pływać, a jednak nie ma też decyzji w tym zakresie z Poznania. Także chcemy to wszystko połączyć. Proszę pamiętać, że to nie jest tylko i wyłącznie spółka Projekt Kępno, która otworzy obiekt i będzie chciała świadczyć usługę w zakresie i ochrony ratowniczej, i instruktorskiej, ale to są też nasi podwykonawcy. To są firmy, które sprzątają dla nas obiekt, to są firmy, które dla nas serwisują obiekt i dostarczają chemię. My wszyscy działamy jak naczynia połączone.
A co z pracownikami tego basenu? Oni są teraz urlopowani, zwolnieni, pracują w innych miejscach?
Już przy pierwszym zamknięciu obiektu wprowadziliśmy Szereg zmian w zakresie zatrudnienia, połączyliśmy część stanowisk i dzięki temu ten cały okres, kiedy większa część naszej działalności została ograniczona, wszyscy pracownicy są zaangażowani do innych prac, więc właściwie pracownicy techniczni funkcjonują na innych obiektach, ale też wykonują prace serwisowe. W przypadku pań kasjerek również ich stanowiska połączyliśmy razem z pracą wykonywaną dotychczas przez pracowników zaplecza sportowego. Także jeżeli chodzi o kadrę Akwarium Kępno, ona w dalszym ciągu funkcjonuje, niemniej jednak łączy stanowiska, pracuje w zmienionym harmonogramie pracy, w innych dniach. Nie ubył nam nikt z pokładu, także też czekają i chcieliby wrócić jak najszybciej do swoich dotychczasowych zajęć, niemniej jednak też są przygotowani na to, że może to jeszcze potrwać.
Z tarczy finansowej PFR-u i Powiatowego Urzędu Pracy spółka Projekt Kępno otrzymała wsparcie w wysokości ponad 1,5 miliona złotych.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka. Twoja muzyka.